Zatrzymywać ani chwili. Nie możemy się dać zwolnić. Tutaj prawie wyłączyłem w tym momencie przejście ewakuacyjne, ale się udało przeskoczyć na szybko. To są ostatnie sekundy, w jaki sposób można przejść tą misję. I tylko wariat jest w stanie to zrobić, ale świat należy do wariatów. 37 sekund. Słuchajcie, tutaj musi być jakiś sposób na to, żeby pokonać w końcu tą trasę. <laughs> Nie zatrzymuj mnie. Szkoda, że w momencie, kiedy ja biegnę do przodu, 20 sekund do końca, słuchajcie, do totalnej eksplozji. No, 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 dajesz, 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 14 sekund. 11 sekund, tutaj nas zatrzymał. No, no nie, oni tu tak wchodzą sprytnie ze 6 sekund do końca, 5 sekund, 4, słuchajcie, uda się, 2 sekundy, no niemożliwe, skacz, Forest, skacz!